Cześć kochani, dzisiaj y, chciałem poruszyć temat zachwytu. Zachwyt, takie słowo rzadko używane w sumie, nie? Y, dlaczego warto go celebrować i dlaczego w zasadzie niemal zawsze jest to możliwe? Niemal zawsze. Y, mówię to <clears throat> także, bo jestem w pełni świadomy, tak, że jeżeli poziom y, niedobrostanu, tak, poziom y, nasilenia depresji, tak, y, jest y, naprawdę bardzo mocne, to <laughs> powiedzenie komuś zachwyć się czymś, nie? Czy pokochaj siebie, jest jednym z najgorszych rzeczy, którą można zrobić, no bo właściwie <laughs> mówisz komuś coś, dla kogo leży to poza zasięgiem i jeszcze bardziej go dobija, że nie może tego zrobić. Dlatego podkreślam, że jeżeli poziom takiego dyskomfortu jest już tak duży, to faktycznie, tak, trzeba, no jest to, depresja jest chorobą, trzeba skorzystać z lekarza, tak, dosłownie psychiatry, czy, czy skorzystać z farmaceutyków, czy jeżeli ktoś niekonwencjonalnie chce, nie wiem, mikrodawkowanie czegokolwiek, tak, gdzieś tam zioła, tak, jak najbardziej tak, po prostu trzeba skorzystać z czegoś z zewnątrz. Natomiast jeżeli ten poziom nie jest aż tak duży, tak, i, i, i sam poziom dyskomfortu jest jeszcze nie jest nasilony, ta depresja jest lekka, czy powiedzmy umiarkowana, czy nawet normalnie żyjemy, ale doświadczamy różnych rzeczy, tak, typu złość, smutek, lęk w formie zapalnej, tak, czyli smutek w formie jakiegoś tam natężenia depresji, pustki, yy, przepraszam, smutek, złość w formie jakiegoś czy skokowo wybijającego nam napadu wściekłości, czy, czy, czy gotowania się w nas, czy lęku w formie nerwicy, niepokoju, tudzież kompulsyjnego, kompulsyjnej potrzeby planowania przyszłości na podstawie przeszłości, tak, bo, bo tak to działa, tak, nasz mózg analizuje i pokazuje nam, że tyle rzeczy jest do ogarnięcia, no i ja już nie jestem tu i teraz, ja już jestem tam, nie? Wszystkie techniki mindfulness yy, mają na celu zakotwiczenie nas w tu i teraz, tak? Poczucie, że jest niedziela, już chodzę, bo w poniedziałek do pracy, nie? No ale <laughs> jest niedziela, tak? Jest to mnóstwo technik, tak? Jedną z nich jest yy, koncentrowanie się, fokusowanie się na zachwycie <laughs> i generowanie go w sobie i celebrowanie, tak? Nawet kiedy nam w zasadzie jest smutno, tak? I ciężko nam wyjść poza jakiś pułap. Nawet jeśli nas coś zezłościło, przytłoczyło, kubek Angry Birds, <laughs> reklama lokowana. Angry Birds, no właśnie, a, a propos. Nawet wtedy możemy znaleźć zakotwiczenie w zachwycie, tak? Gdyż patrzymy na cokolwiek, poświęcamy uwagę czemukolwiek w zasadzie. Możemy popatrzeć na swój palec.
Zgina się, działa. Jest idealnie <laughs> dopracowanym mechanizmem, nie? Yy, możemy popatrzeć na psa, który tam leży. Wspaniale skonstruowana yy, istota przez naturę, tak? Drapieżnik tak naprawdę. Yy, możemy popatrzeć na kubek. Piękne kolory, tak? Oczywiście, kiedy jest mi smutno, patrzę na to przez czarne barwy i, i kiedy widzę wiosnę, <clears throat> widzę, że wszyscy się cieszą, no to ja wtedy czuję się jeszcze gorzej, nie? No bo ja się czuję w czarnej dupie, a, a, a jest wiosna, nie? I, i, i wręcz mam y, wielką skalę porównawczą, jak tam idą zakochane pary, a ja tu siedzę samotny w dupie, nie? No to wtedy nawet jakąś najdrobniejszą rzecz. Wymaga to czegoś takiego, co jest uważnością, tak? Czyli włączanie sobie tej lampki, tak? Okej, czuję się w dupie. Mogę się poddać temu i w apatii, w nieświadomości, nie? W zasadzie i tak, tym wszystkim rzeczom, które przychodzą, smutek, złość, my możemy nie stawiać czoła, ale pozwolić sobie na nie. Zobaczyć je, tak? Przychodzą, nazwać, jest smutek, złość, wstyd, poczucie winy, zidentyfikować, tak? Są różne techniki służące do tego, żeby przeżyć to świadomie. Nie w apatii, nie w kontroli, stawiam opór temu albo, albo napieram, żeby tego nie było, tylko świadomie to przeżyć. Świadomie, gdzie to jest, co to wywołało, w jaki sposób yy, to na mnie oddziałuje, kiedy to pojawiło się po raz pierwszy, jakie to uczucie jest dla mnie i ja dla niego, tak? Ale to zostawiamy. Dziś rozmawiamy o zachwycie. Wtedy włączamy sobie tą lampkę, tak? Tak jak powiedzmy, no włączam sobie lampkę mindfulness, tak? Czasem pędzę i nagle chwileczkę, pędzę. Dobra, tu i teraz pędzę. Tu i teraz pędzę. W tym momencie <laughs> poświęcam czas pędowi. Już ten pęd jest świadomy. Już to robię z poczuciem, nie, że pędzę tam gdzieś dokądś. Pędzę, tu i teraz, nie? Tu i teraz mówię do komórki. Jest to mindfulness. Tu i teraz sięgam i trzeci raz piję, bo się nawadniam. Dzisiaj jest gorąco. Podobnie z zachwytem. Włączam i okej, dobra, patrzę i faktycznie ten palec pięknie działa. Pięknie działa, mimo że wszystko jest dla mnie w czarnych barwach, ale on pięknie działa. Oczywiście, że mu ktoś może powiedzieć, ale mam to w dupie. No dobra, nie? Patrzę tam na psa. O, właśnie coś przejeżdża i się pobudził, tak? Włączam i wręcz sobie powtarzam, tak? Jestem zachwycony tym. Czuję zachwyt tym psem. Czuję zachwyt tym palcem. Budzę się, listopadowy poranek. Okej, ale ja żyję. Tak, mogę coś powiedzieć, co to za życie. Wymaga to jakiejś formy uważności, jakiejś formy dyscypliny, jakiejś formy, <laughs> może zmuszenia się nawet delikatnie, tak? Niemniej jednak wejścia w tu i teraz, w przepływ.
Idę po schodach. Okej. Zwracam uwagę, jak pracują moje stopy. Są wyspecjalizowanym mechanizmem służącym do chodzenia i schodzenia po schodach. Idealnie sobie radzą, tak? W przeciwieństwie do mojego psa. Jest taki jamnikowaty, więc zahacza brzuszkiem. Yy, poświęcam uwagę temu, co się dzieje i włączam sobie świadome zauważenie tego, jak to często bardzo fajnie działa, tak? Jak ten kwiat, tak? Rośnie. Jak to słońce przemierza po niebie. Jak to wszystko jest poukładane, tak? Ktoś może powiedzieć, to jest chaos. No ale trochę zorganizowany jednak, nie? Yy, zachwyt. Codzienne generowanie w sobie chociaż szczypty. Podkreślam, jeśli poziom natężenie smutku, depresji jest duże, faktycznie ciężko. Ale do pewnego momentu, nawet jeśli doświadczamy różnych yy, negatywnych rzeczy, jesteśmy w stanie włączyć sobie, okej, włączam sobie tą lampkę z napisem zachwyt, zachwyt. Otwieram szeroko oczy, tak. Teraz zachwycę się tym pięknym drzewem. Patrzę na nie, jak przez, przez nie płynie energia, jak przez nie płyną soki, jak przez nie płynie życie tak naprawdę, jak jest piękne łącze, w tym momencie patrzę pomiędzy liśćmi a korzeniami, które do czegoś innego służą, a jednak są połączone. Patrzę na ten telefon. Wspaniała skonstruowana maszyna, która umożliwia mi w tym momencie yy, łącze z całym światem. Tak? Włączam zachwyt. Nawet jeśli jakaś część mojej osobowości ma to w dupie. My nigdy nie jesteśmy <laughs> taką kulą zamkniętą. My składamy się z różnych części osobowości. Są te cierpiące, są te yy, yy, przytłoczone, tak? Są te, co mają w dupie, są te, które są w apatii, a są te, które są w dalszym ciągu otwarte na tego typu uczucia. Oczywiście po raz trzeci pomijam to, że jeżeli jesteśmy rzeczywiście w stanie strasznym, tak, który często może wymagać nawet hospitalizacji czy, czy farmakologii, yy, wtedy już jest ciężej. Do pewnego momentu jesteśmy w stanie to zrobić, tak? Jesteśmy w stanie to robić, bo nawet tutaj hospitalizacja czy farmakologia yy, polega na tym, że no my jesteśmy już takim drzewem, które się prawie łamie. Ona nas ma podnieść do tego momentu, żebyśmy mogli sięgnąć po różnego rodzaju techniki pracy z sobą, yy, pracy z kimś, jakiejś terapii, yy, czy różnych technik, chociażby mindfulness, czy tego zachwytu, tak? Codzienne generowanie jak najczęściej tego zachwytu yy, w sobie yy, jest kropelką, która kapie na te nasze różne skrzywdzone części osobowości, która, mówiąc kolokwialnie językiem Davida Hawkinsa czy Eckharta Tolle, podnosi nasz poziom wibracji. Generowanie w sobie zachwytu i celebrowanie go, tak? Celebrowanie. Chce mi się pić.
Ach, ta woda jest tak wspaniale orzeźwiająca. Wodą jestem tą zachwycony. Tak? Wrzuciłem tam jakąś, jakiegoś plusza z, z, z wapnem. Jest smaczne. Nawet zwykła. Jestem zachwycony. Nawet kiedy jestem w czarnej dupie. Podkreślam, wymaga to włączenia tej lampki, tej uważności. Że nie biorę teraz i tego piję i ciach i robię wszystko w pędzie. Okej, teraz zatrzymuję się na chwilę i poświęcam czas tej wodzie. Czuję zachwyt, niesamowicie orzeźwia, <laughs> nie? Yy, możemy patrzeć na różne rzeczy, tak? W ten sposób. Są rzeczy, których z gruntu rzeczy, no patrzę w lustro i ktoś powie, nienawidzę siebie, nie? Okej, nie? Jestem w takim stanie w tym momencie, że do samego siebie mam takie odczucia, nie? Yy, można spróbować popatrzeć, nie? Okej, ale oddycham, patrzę na swój nos. Jest idealnie przystosowany do tego, że wchodzą, wchodzi tam tlen i wydycham yy, dwutlenek węgla. Mam wielkie dziurki, które pozwalają mi na to, tak? Większe niż większość moich znajomych. Yy, mogę zachwycić się swoją dziurką w nosie, a przynajmniej poświęcić jej uwagę, tak? Zobaczyć, jak działa. Mogę zobaczyć, jak pięknie działa lustro, tak? Które odbija w tym momencie yy, moje światło, tak? Mogę zobaczyć, że jednak jestem w jakimś pomieszczeniu, tak? W sumie czuję się smutno, źle, nie? Tak? Ale jednak ktoś je wybudował, ktoś je wybudował w jakimś celu, tak? Podkreślam, wymaga to włączania tej lampki pod tytułem uważność, pod tytułem <clears throat> spojrzenie. Dlatego wymaga to samodyscypliny jakiejś, niedużej. Mówimy o rzeczach banalnych, tak? My się nie mamy zachwycać jakimiś cudami, tak? My mamy poświęcać uwagę drobnym rzeczom, tak? Zobaczyć, jak działają, zobaczyć, jaka jest ich funkcjonalność, zobaczyć w nich różne rzeczy. Zawsze, nawet jeśli popatrzę na nogę od stołu, tak? Która jednak jest zrobiona z jakiejś takiej wikliny dziwnej, to mogę popatrzeć, jak to fajnie się przenika, jak to ktoś fajnie wymyślił, tak? Jaką to ma wartość dodaną, oprócz tego, że jest to zwykłym stołem. W ten sposób najprostsza rzecz podniesie troszkę mój poziom wibracji, nawet o milimetr. Jeśli będziemy włączać wystarczająco często tą lampkę, ten poziom się będzie delikatnie podnosił. To nie jest technika, która nagle nam zrewolucjonizuje i zmieni nasze spojrzenie na życie, zmieni świat i sprawi, że problemy się przestaną istnieć, nie? U jednego na tysiąc osób pewnie tak to zadziała bardzo mocno. Niemniej jednak jest to technika, która nieco nas podniesie, tak? My oczywiście chcielibyśmy jakiś Bóg wie jakiej zmiany i od razu yy, pływać yy, w chmurze świadomości i, i szczęścia, nie?
Natomiast to jest proces. Pozwólmy sobie na ten wzrost, tak? Czasem na spadek, świadomie. <clears throat> Przyszło coś gorzej, tak? Okej, czy lepiej, czy gorzej. No ale ja w tym momencie się <laughs> zachwycam moim psem, który patrzy na mnie. Fizia. Cieknie z mordki, bo gorąco. Jestem zachwycony. Generuję w sobie zachwyt i celebruję go. Generuję i celebruję. W jakiejś formie zawsze, albo niemal zawsze, bo czasem jesteśmy niżej tutaj tej kreski, jesteśmy w stanie coś takiego poczuć. Im częściej coś takiego będziemy robić, tym lepiej. Możemy żyć w nieustannym zachwycie, jeżeli ta lampka jest cały czas zapalona. Oczywiście do pewnego momentu wymaga to samodyscypliny, tak? Tej uważności, tego aktywnego spojrzenia, na które czasem nie mamy siły, nie? Oczywista rzecz. Yy... Jest to prosta rzecz. Wszystkie techniki mindfulness są bardzo proste. Do tego stopnia proste, że czytamy o nich i, i czy słuchamy i what the fuck, nie? Yy, ale są skuteczne. Zazwyczaj. Nic nie jest skuteczne u każdego, tak? Nie ma takiej techniki uniwersalnej, tak? Ktoś, kto twierdzi, że jakikolwiek terapeuta, tak, że jego y, racja jest y, najlepsza, no okej, no <laughs> dla niego jest najlepsza, nie? Każdy ma swoją rację, jest jak dupa, nie? Y, niemniej jednak y, jest to jedna z tych technik, z tych technik, która ma za zadanie y, podwyższyć delikatnie nasz dobrostan, nie? I, i warto y, w ten sposób żyć. Warto w ten sposób żyć. Wtedy my żyjemy świadomie, tak? Wtedy nawet <laughs> jeżeli coś przychodzi, tak? I wkurzyłem się, wydarłem się na przykład na dziecko, nie wiem, <clears throat> tak? Jestem człowiekiem, ulało mi się, przy... przyznaję sobie do tego prawo. Czuję się winny, przyznaję sobie do tego prawo, nie? To nawet na tą złość jestem w stanie popatrzeć. Kurwa, jaka duża, nie? Ale kurczę duża, nie? Smutek. Ale ty jesteś wielki, przychodzisz, kurczę, a ja czuję do ciebie złość, nienawiść, bo nie lubię mojego smutku, nie? No to on będzie nie lubił mnie, no to będzie, będę miał, ale wtedy nawet, nawet na to mogę popatrzeć, jakie to jest wielkie. Jakie to jest. Nie namawiam tutaj, <laughs> żeby zachwycać się swoją złością, nie? Pokazuję jedynie, że nawet na to można popatrzeć w sposób świadomy. A patrzenie na życie i wszystkie jego elementy, tak? I namacalne, nienamacalne w sposób świadomy, nie lubię słowa zawsze, tylko powiem zazwyczaj. Przynosi lekkość, której wszystkim wam życzę. Wszystkiego dobrego. Idę się nawadniać. <laughs> Cześć, hej.